Mam pomysł, muszę odrodzić mojego dawnego przodka i dzięki temu zrobię moją zemstę i odrodzę Spartę. Wiesz, że ja wszystko słyszałem. Mogę ci pokazać taką zabawkę od Sparty, która sprawi, że zamkniesz ryj. To pokaż. Nikomu nic nie powiesz. Mogę odrodzić Imperium Maurów, ale to by kosztowało cały mój budżet, ale nie ma innego wyjścia, czas się zemścić. Tak udało się, już się bałem, że nie zadziała i będę menelem pod Biedronką.
Co jest, co ja tu robię?
Ja cię odrodziłem, razem zniszczymy świat i zemścimy się za mojego przyjaciela.
A potem zniszczymy świat i będziemy mieli nieograniczoną władzę.
Tak.
No to lecimy do roboty. Skoro wróciłem na świat, czas na podboje. Ej ty.
Co?
Wojna.
Lol, jaki noob. Zaraz, co się z nim dzieje?
Noobem jestem. Zaraz kuwa zobaczymy.
Co jest, oczy ci się palą, to jest jakiś demon.
I co, noobem jestem chyba ty.
Co jest, to niemożliwe.
Już po tobie noobie.
Kurde, ale mnie głowa boli, chyba trochę przesadziłem z moją mocą.
Co jest, Chiny są podbite, kim ty jesteś?
Chcesz pakt to nie agresja, podpisz tę kartkę.
Dobra, tylko nic nie kombinuj. Co robisz, jeszcze nie skończyłem pisać.
Już podpisałeś swój akt śmierci.
Jaki akt śmierci?
Właśnie taki.
Ja pierdolę moje oko.
Kurde, nie trafiłem, chciałem ci nóż wbić w oko.
Koniec, dzwonię do USA.
No to sobie dzwoń, ja sobie poczekam i wtedy fajnie zawalczymy.
Halo USA, przyjdź tu, jakiś debil próbował mnie zabić i zabnął mnie w oko i krwawie, a Chiny są podbite.
Jak to Chiny są podbite, a kim jest ten debil?
Nie wiem, kto to jest, ale ma swastykę na fladze, więc jest podobny do Hitlera.
Kimś groźniejszym od Hitlera.
Może Indie go odrodziły, aby się zemścić. Halo halo Rosja, czemu on się nie odzywa, zobaczę przez lornetkę. O ja pierdolę.
Ale łatwo z nim. Ej ty.
Co?
Zagrajmy w grę. Powiedz liczy od 1 do 10.
5.
9 przegrałeś. Nareszcie mam całą Europę, jeszcze połowa świata i władza.
Ej sojuszniku.
Jaki sojusznik? Nie mamy sojuszu.
Ale ja cię stworzyłem.
Może i mnie stworzyłeś, ale nie do końca ci ufam.
Mam takie pytanie, łączymy się i odradzamy Spartę.
A kim jest Sparta?
Mój przyjaciel, który chciał podbić świat, ale Chiny, Rosja, Grecja i Ameryka go powstrzymali i zniszczyli, a mi kazali cały świat sprzątać, dlatego cię stworzyłem, aby się zemścić.
Dobra, połączmy się i odrodzimy twojego kolegę.
Czemu ty go nie odrodziłeś?
Wydałem cały budżet na ciebie. Przez to miałem dużą inflację, ale mogłem patrzeć, jak niszczysz.
Dobra, odradzamy twojego kolegę. Dobra, zadziałało.
Co jest, co ja tu robię? Co jest, gdzie ja jestem? Sparta, odwróć się. Kto to kurwa jest?
Co ty robisz, myślisz, że tak łatwo mnie zabijesz, pojebie? Tak myślę, że ci łatwo zabiję, a tak w ogóle kim ty jesteś? Co ty masz za głos XD?
Ej, uspokójcie się, bo do wojny dojdzie.
Indie, to ty go uspokój, bo on chce mnie zabić.
Sparta to jest nasz sojusznik, on pomógł mi cię odrodzić.
Na pewno sojusznikom, pewnie nas wykorzysta, a na końcu zabije.
Sparta, musisz nam zaufać, Grecja, Chiny i Rosja są podbite, jeszcze Stany Zjednoczone, pamiętasz, jak na ciebie zrzucił atomówkę. Zapoznajcie się i nie atakujcie się, bo to będzie wielka wojna. No dobra. Sparta.
Imperium Maurów.
Skoro USA żyje i zostało ostatnie, to czas na małą zabawę.
Teraz co ja mam zrobić? Zostałem ostatni, oni pewnie planują teraz, jak mnie zniszczyć.
Cześć, frajerze, frajerze.
Co jest, kto ma taki głos? Kanada, słyszysz te głosy?
Tak, ale nie wiem, kto lub co je robi, ale brzmiało to z Pacyfiku.
Nie tak szybko, Kanado.
Czemu jest tak czarno? O ja pierdolę.
Teraz twoja kolej.
Jak to, przecież ty nie żyjesz?
Teraz płoń w piekle. I co fajnie było rzucić mi atomówkę na ryj, bym ci zrobił to samo, ale teraz czas, abyś umarł.
Wiesz co, Matole? Wszystko idzie zgodnie z planem i udało nam się ciebie zrobić w chuja.
Że co?
Teraz.
O kurwa.
Zabić go. Idealnie, jeszcze Indie i Imperium Maurów. Z Indiami będzie łatwo, ale Imperium Maurów jest najsilniejszy z nich.
Szefie, może zrzucimy na niego atomówkę.
W sumie to dobry pomysł, zrzucimy atomówkę na teren azjatycki i odrodzić wszystkie państwa, a w Europie go wykończymy. Przygotować rakiety.
Tak jest.
Co jest, ktoś go podbił, jaki ma to XD? Ej Indie, ktoś podbił twojego kolegę.
Jak to ktoś go podbił, to muszą być Stany Zjednoczone.
Wydałem połowę mojego budżetu na niego. Indie, słyszysz to?
Co?
To moja najsilniejsza atomówka, oby się udało.
4, 3, 2, 1.
Nadal myślę, co by zrobić z nim. Słyszałem, że Rosja mówi, że Imperium Maurów gdy podbijało Chiny, to mu się oczy paliły i miał taką moc. Może Sparta też ma taką moc i dzięki temu uda się zabić Imperium Maurów, bo teraz pewnie są osłabieni po tej atomówce.
Szefie, udało nam się dowiedzieć, jak zdobyć taką moc, musimy mieć jego duszę, ale to ryzykowne, bo możesz się w niego zamienić.
Nie ma innego wyjścia, jak zdobyć jego duszę.
Chiny są potrzebne, aby odprawić rytuały.
Odradzam Chiny na terenach Kanady. Chiny, potrzebujemy cię do odprawienia rytuału, aby się z nim połączyć.
Nie wiem, czy to dobry pomysł, by to ryzykowne.
Tylko w ten sposób ocalimy świat przed Indiami i Imperium Maurów.
No dobra, przesunięcie go bliżej, a ty stań przed nim. Oby się udało.
Jaką czuję siłę, aby zabić ich? Lecę na nich.
Kurde, ale oberwałem od tej jebanej atomówki. Ale straciłem tyle terenów, muszę je odbić.
Nie tak kurwa szybko.
Kto to powiedział? O kur.
Bez obaw, ja się nim zajmę.
Nie daruję ci tego, co z Indiami zrobiłeś. Teraz to zawalczymy. I zobaczymy, czy cię zabiję. I co, frajerze? To niemożliwe, skąd ta siła? O kurwa, teraz zdychaj. Co jest, ty to wyjąłeś, to niemożliwe, teraz cię zabiję. Haha, słaba celność. Dobra, po prostu cię wykończę. Co jest, czemu jesteś taki potężny? Poczekaj, może się dogadamy. No dobra, naprawdę. Nie XD. Ostatnie słowa. Pierdoli się. Teraz to chyba będę tańczyć i pić chyba do nocy.
Chiny, myślisz, że USA sobie radzi? Trzymajmy kciuki. Szefie, udało się.
Świat ocalony.
No to robimy imprezę i tańczymy chyba do rana. Dokładnie w ten sposób Ameryka powstrzymała Indię, Spartę i Imperium Maurów. Teraz z Chinami tańczy i się bawi.